Siemaneczko, z tej strony Anton, witam was bardzo serdecznie, zapraszam na kolejną prezentację modyfikacji do Farming Simulator 25. Dziś tą modyfikacją będzie LSFM Farm Equipment Pack, której autorem jest Farmer Andy. Modyfikacja LSFM Farm Equipment Pack nie jest dostępna na ModHubie jeszcze w tym momencie, w związku z tym będziecie musieli ją pobrać ze strony, do której link znajdziecie w opisie. Na tej stronie być może macie konto założone i być może wspieracie Andiego, w związku z tym sposób pobierania w takim przypadku będzie inny. Ja tutaj pokażę wam, jak pobrać w taki sposób, kiedy nie macie tutaj konta, ewentualnie nie wspieracie Andiego. Oczywiście ten link będzie w opisie. W momencie, kiedy chcecie pobrać, wciskacie ten klawisz, to tutaj wciskacie, przeskakujecie na tego typu screen i wybieracie slow download. Będziecie musieli tutaj niestety poczekać 60 sekund, ale tutaj już, o właśnie, w tym momencie tutaj sobie poczekaliśmy. No i będziecie mogli później wcisnąć download, ale z racji tego, że tutaj są znowu ograniczenia wynikające z tego, jeżeli chcecie to zrobić w taki sposób bezpłatny, to same pobieranie zajmie około 8 minut, czyli łącznie ta operacja zajmie około 9-10 minut. W każdym bądź razie można to sobie pobrać za darmo i z takiego źródła, które no, jest oficjalne, a to jest bardzo istotne. Modyfikacja Farm Equipment Pack świetnie wykorzystuje fakt, że w FS25 w podstawce mamy perspektywę trzeciej osoby. W związku z tym należałoby, aby w podstawce były tego typu sprzęty. Niestety w podstawce nie ma ich zbyt wiele. Tak więc cieszymy się, że mamy tego typu modyfikację, która dodaje tutaj mnóstwo takich małych sprzętów, które właśnie z perspektywy trzeciej osoby mogą być wykorzystywane. Chociażby mamy rower i wiele różnych ciekawych rzeczy, które będziemy mogli obsługiwać ręcznie. Po prostu mamy konewkę, wiaderka i tak dalej. Jest tutaj mnóstwo, mnóstwo fajnych rzeczy. Gdzie je znajdziecie w sklepie? Teoretycznie w sklepie powinniście je znaleźć w kategorii różne. W kategorii różne powinniście tego typu rzeczy znaleźć. W kategorii różne mamy również takie rzeczy, które właśnie wykorzystujemy w tym trybie trzeciej osoby, perspektywy trzeciej osoby. Jak widzicie, w podstawce mamy Karchera tylko i kosiarkę Brielmaier i to jest wszystko. Natomiast ta modyfikacja tutaj dorzuca mnóstwo ciekawych rzeczy. I przelecimy sobie po wszystkich tutaj tych elementach. Po pierwsze wiaderko. Wiaderko, w którym możemy uzupełniać chyba wszystkim. Nie jestem do końca pewien, czy woda tutaj wchodzi. Tego nie jestem pewien, ale generalnie wiadro jako mod roku tak naprawdę jest użyteczne i na takich mniejszych gospodarstwach do różnych dziwnych rzeczy może się przydać. Ja szczerze mówiąc liczyłem, że coś takiego będzie w podstawce. No ale nie, Giants nie wymyślił, że taka prosta rzecz powinna być w podstawce. Dodatkowo mamy konewkę. W przypadku konewki jest tutaj dokładnie napisane, że ona służy do podlewania. Teraz mamy coraz ciekawsze modyfikacje.
Między innymi w niektórych modyfikacjach będzie taka możliwość, aby podlewać, chociażby nawet szklarnię można w taki sposób podlewać, tak więc to jest dosyć fajna sprawa. Mamy karnister i też ten karnister przechowuje tutaj paliwo, wodę również, 10 kg waży, 20 litrów płynów tutaj przechowuje. Następnym sprzętem, który na pewno tutaj będzie często używany, jest rower. Rower, który może mieć taką przyczepkę. Ma tutaj kilka opcji, między innymi wersja damska, tak zwana damka, jeżeli chodzi o ramę. No a tutaj mamy taką ramę męską, oczywiście różne naklejki i kolorystyka, w zależności czy chodzi tutaj o ramę, czy też o siodełko, można sobie zmieniać te kolory. Nie jest to drogi sprzęt, tak więc na pewno będzie każdego stać, żeby coś takiego sobie zakupić. Moc, jak widzicie, jeden koń mechaniczny, ponieważ jest to pojazd tak naprawdę i tego typu parametry też dotyczą nawet takiego roweru. Następną rzeczą, i to fajnie jest tutaj poukładane, też to jest tak sensownie poukładane, ponieważ ta przyczepka jest do tego, nie do tego traktora, do tego roweru, tak? No i tutaj jeżeli chodzi o tą przyczepkę, to tutaj możemy wybrać sobie kolor. Dodatkowo tutaj mamy taką beczkę 200 litrów, waży ona 30 kg, co w kontekście właśnie tego trybu trzeciej osoby jest istotne, ponieważ tą beczkę można będzie spokojnie podnieść. No i w tej beczce mamy możliwość przewożenia różnych płynów, nawet jak widzicie tutaj możemy przewozić różnego rodzaju mleko. Tak więc to jest następna beczka, tutaj nie ma żadnej opcji. Nie są to drogie rzeczy, tak więc na starcie na pewno każdego będzie stać, żeby zakupić tego typu sprzęty. No i następne fajne rzeczy, mamy tutaj dwie taczki. Jedna taka wersja nowa, powiedzmy, nieużywana. Mamy tutaj różne wersje, typu, że mamy offroadową <laughs> taką wersję. Tutaj inne ogumienie troszkę jest. Oczywiście kolorystykę możemy sobie dobierać swobodnie. Tutaj nie ma żadnych ograniczeń tak naprawdę i tak jak widzicie, niewiele kosztuje. Tutaj pojemność tej taczki to jest 258 litrów, waży 80 kg, tak więc można ją podnosić. No i będziemy przemieszczali się tą taczką z prędkością 10 km na godzinę. Następna taczka jest po prostu kopią tego, co było przed chwilą pokazywane, tylko że jest chyba tańsza, to jedna rzecz. No jak widzicie, tutaj już jest używana i wygląda tak, jak wygląda. Moim zdaniem pięknie wygląda. Tak więc ja bym chyba raczej za taką. Znaczy oczywiście do obornika wywożenia albo jakiegoś gruzu, to zdecydowanie coś takiego by się przydało. No i następna <laughs> fajna też rzecz, to jest taki wózek teoretycznie do przewożenia różnych dziwnych rzeczy. Jak widzicie, różne dziwne rzeczy można przewozić, ale tak naprawdę sugeruje się, aby przewozić tutaj małe kostki, na przykład siano, słomę, tego typu rzeczy. Kosztuje to 100 euro, tak jak powiedziałem, niewiele, chociaż jak widzicie tutaj jest pewna pojemność, 258. Dalej mamy tutaj taki wózek, na który możemy wrzucać różne rzeczy. Do tego wózka mamy również pasy, tak więc do tego wózka możemy również przymocować różne rzeczy, które będziemy przewozić za pomocą pasów. Oczywiście te sprzęty były wykorzystywane wcześniej, we wcześniejszych farmingach, tak więc z mojego doświadczenia tutaj trzeba troszeczkę uważać, co się kładzie, bo jeżeli za duże elementy będziecie wkładali, to wtedy troszeczkę dziwnie się to zachowuje, ale generalnie jest to fajna rzecz, naprawdę. Dla tych, którzy lubią na mniejszych mapach grać, no na razie problem jest z tymi mapami, ale na pewno tego typu sprzęty to jest fajna rzecz. Tutaj mamy taki wózek, który będziemy popychali i jest to taka wersja tego rowerowego wózka. O właśnie, coś takiego, o. Tylko że ten jest przyczepiany do roweru, a ten jest popychany. Teraz następny mamy taki wózeczek. Tutaj najprawdopodobniej w następnych wersjach będą różne ciekawe sytuacje. Między innymi taki wózek remontowy może być, gdzie tutaj będziemy mieli jakiś tam zestaw narzędzi i będzie to traktowane jako taki przewoźny garaż. Przepraszam, warsztat. Tak to było w przypadku chyba Farming Simulator 22. Tak więc to jest pierwsza wersja tej modyfikacji, tak więc na razie jest tutaj pusty. Różne dziwne rzeczy można przewozić na tym. Na razie nie ma jednak jakiejś bardziej takiej zaawansowanej tutaj opcji, ale takich na pewno możemy się spodziewać w przyszłości. To jest taka podstawowa wersja, natomiast jak znam życie i tutaj to, co robi Andy, to za jakiś czas wyjdzie jakaś aktualizacja i tutaj będą ciekawsze jeszcze dorzucane rzeczy. I na samym końcu bardzo duża taka beczka, ona ma 500 litrów to pojemności. To jest taki wózek z taką, no generalnie taka beczka na kółkach i tak jak powiedziałem, dosyć duża pojemność, bo to jest 500 litrów. Przewozimy tutaj różne ciecze, tak więc to jest też fajna sprawa. To jest rzecz, którą wykorzystywałem też we wcześniejszych farmingach i bardzo dobrze się sprawuje, to jest naprawdę fajna rzecz. I tutaj z racji tego, że jest ta pojemność dosyć duża, to naprawdę już jest to fajnie przydatne, bo na przykład można dowozić sobie wodę na przykład do szklarni, bo tu 500 litrów to jest już sporo. Dobra, to tyle jeżeli chodzi o sklep, tak to wygląda. Możecie to znaleźć również po, o właśnie, po nazwie, ponieważ ma to swoją własną markę LSFM. Tak te maszyny prezentują się tutaj już bezpośrednio w grze. Na ten moment na pewno taczki będą tutaj szczególnie popularne, ponieważ już w tym momencie możemy wykorzystywać tutaj te opcje, jakie one mają. Oczywiście włączamy sobie <laughs> taką taczkę. Mamy tutaj karmę. Ona oczywiście tutaj piszczy. Z tego co pamiętam, w FS22 był jeszcze taki specjalny smar. Trzeba było smarować te taczki, żeby one nie piszczały.
Natomiast tutaj w FS22 w tej wersji jeszcze nie mamy czegoś takiego. Natomiast też jeszcze niestety nie mamy pod myszką możliwości podnoszenia, opuszczania tej taczki. 22 było coś takiego. Tutaj mamy J i N klawisz. Tak więc N wysypujemy sobie, tak? J w takiej pozycji, o, zjeżdżamy sobie na dół. Natomiast jeżeli chcemy zacząć ładować, to wciśniemy sobie wtedy Ctrl Y i wtedy o taką łopatą sobie wrzucamy. Tak więc tego typu sprzęt będzie tutaj bardzo popularny, moim zdaniem. Taczka, <laughs> właśnie taka, ona fajnie tutaj piszczy. Ta nowsza teoretycznie nie powinna piszczeć, no bo jest nowsza, nie? Natomiast jeżeli chodzi, tutaj te tempomaty są i tak dalej. Natomiast jeżeli chodzi o obsługę, ona lakierowana jest chyba, zobaczcie. Jeżeli chodzi o obsługę, to tak samo będzie się obsługiwał ten sprzęt jak ten stary, tylko że tamten piszczy. Tutaj fajna jest beczka, można ją sobie wrzucić elegancko na tą, tutaj na tą platformę, na tą przyczepkę i spinamy pasami na przykład. No, sobie to dobrze umieściłem? No, nie do końca dobrze. Aha, bo kran jest z tej strony, dobra. Okej. Tylko, o, spróbujmy to jeszcze tak wyciągnąć. Czy to się uda? Nie, bo to koliduje. No dobra, to musi być jednak w takiej pozycji sobie ustawimy. Nie, nie chcę się zmieścić tutaj. O, nie, zmieściło się. Teraz jest dobrze. Widzicie, że ten kranik też wystaje jak gdyby poza tym, tak więc oczywiście to można spiąć pasami również. No i w takim przypadku podłączony to jest do rowera, no i sobie tutaj podłączamy to do rowera, no i jeździmy sobie takim sprzęcikiem. Ten rower troszeczkę tak powoli tutaj <laughs> się rozpędza, ale się po jakimś czasie można tutaj rozpędzić. Spróbujemy nawet paliwo sobie zaciągnąć, proszę bardzo, bo ta beczka też tankuje tutaj paliwo, można sobie paliwo zatankować, czyli o, rozpocznij, zaciągnęliśmy. I można sobie pojechać tam, gdzieś ciągnik na polu stoi. Tak więc tego typu rzeczy naprawdę są fajne w... No, szkoda, że niestety Giants nie pomyślał i nie udostępnił więcej elementów, które można by wykorzystywać właśnie w tej perspektywy trzeciej osoby, która została tutaj aktywowana i okrzyknięta jako jedną z takich rzeczy, która będzie rozróżniała tą grę w stosunku do wcześniejszych. No ale na tym momencie nie ma odpowiednio też dużo takich elementów, które możemy właśnie w taki sposób obsługiwać. Ta modyfikacja dodaje ich dosyć dużo, natomiast brakuje jeszcze też takich małych elementów, które mogą być obsługiwane, bo jak widzicie tutaj siano mogę sobie położyć.
Co prawda, tak. I to takich mało jeszcze jest rzeczy w grze, bo na przykład palety z grzybami to są jakieś takie duże i tak dalej. Pewnie w modyfikacjach to powychodzi za jakiś czas, gdzie będą te palety mniejsze, na przykład, a grzyby na tych mniejszych paletach będą, nie wiem, bardziej, znaczy wyższą cenę miały, czy coś takiego, żeby to też oczywiście się spinało też tak w grze, żeby to było no, opłacalne. Chociaż dla gameplayu to nie jest konieczne. Ważne, że tego typu sprzęty są. Można sobie to wrzucić, przy czym z tego co pamiętam, to nie spinajcie pasami, chociaż akurat w przypadku tej taczki można spinać. To nie jest problem. Ok, i ona nie będzie się zachowywała. Natomiast w przypadku tego sprzętu, to jak sobie podjedziecie na przykład i będziecie chcieli spiąć, to sobie tak zrobicie, że teraz L. O, i coś takiego, ale nie, to odpuśćmy. Najlepiej to odstawić. Odstawić, o właśnie. Tej maszyny, <laughs> tego wózka to bym nie polecam, szczerze mówiąc. <laughs> Z nim są zawsze takie dziwne rzeczy, ponieważ on jest jeszcze mało stabilny tutaj. Trzeba by go obciążyć odpowiednio, no to wtedy się bardziej stabilny staje. I to też z tym trzeba troszeczkę uważać. Dobra, sobie tutaj postawimy. I te pasy dopiero podczepiacie w momencie, kiedy, o, podłączycie i teraz te pasy podłączacie. Dzięki temu to jest stabilne, przy czym też nie odkładajcie bez odłączenia pasów, bo mogą dziwne rzeczy się dziać. Nie wiem, czy to zaprezentować. O właśnie, coś takiego może być. <laughs> Tak było w 22. Należałoby te pasy wcześniej odpiąć, bo w przeciwnym przypadku jest coś takiego. <laughs> Tak to wygląda. To tyle, jeżeli chodzi o te sprzęty. Mi się wydaje, że w miarę... <laughs> A tam to się dalej kręci, no właśnie. Z tymi pasami to trzeba uważać. Mi się wydaje, że jak będą powstawały takie małe mapki, to te modyfikacje zyskają. Dodatkowo niewielkie na przykład szklarnie, które będą generowały nie duże palety, ale małe palety, jakieś mniejsze, o połowę na przykład, które później będziecie mogli sprzedawać. Tutaj jest punkt sprzedaży? Nie, nie wiem, w którym miejscu jest, ale tutaj powinien być taki przydomowy mały punkt sprzedaży i tam można sobie to sprzedawać. Tak więc tego typu rzeczy jak najbardziej są wskazane w Farming Simulator 25. Szkoda, że na podstawce nie ma dużo takich elementów, ale Tak jak powiedziałem, są małe produkcje, można by je dopracować do tych małych sprzętów. Mamy już małe punkty sprzedaży, tylko potrzebujemy do takich rzeczy jak tutaj, ale tutaj ten pack zawiera te wszystkie elementy. Tylko po prostu mniejsze belki, mniejsze palety, mniejsze jakieś skrzyneczki, żeby po prostu nie było takich efektów. No akurat tamta modyfikacja, no dalej się kręci. No z tamtą to trzeba po prostu uważać, nie spinać tego pasami. Znaczy można spinać pasami, ale w momencie kiedy chcecie puścić, no to odepnijcie pasy. W przeciwnym przypadku możecie sobie nagrywać takie na przykład shorty, jak na przykład Farming Simulator 25 jest zepsute na przykład system pasów i tak dalej. Można się w taki sposób pastwić. Dobra, to tyle jeżeli chodzi o ten bałagan dzisiejszy, bo tutaj jest dosyć dużo tych elementów, ale wydaje mi się, że one są fajne i chyba jeszcze nawet nie pokazałem tutaj możliwości, bo tutaj chyba wężem można będzie to podlewać. Jeżeli nie ma, pokrywka jest, ale nie wydaje mi się, że... A nie, dobra. To chyba, to nie jest ta wersja. Farming Simulator 25 można było tutaj taki wąż nawet odciągnąć i tym wężem podlewać. To już było naprawdę rewelacyjne. Albo pomyliłem to z jakąś inną przyczepką. Dobra. Tutaj naprawdę są ciekawe modyfikacje. Polecam tą stronę też internetową, którą wam na samym początku prezentowałem, bo tam rzeczywiście tego typu rzeczy często możecie znaleźć i niestety ich nie znajdziecie na ModHubie. To tyle. Pozdrawiam, Anton.